Program Wolne Głosy, Marcin Bąk, witam Państwa serdecznie i witam naszego gościa. Jest nim przedstawiciel polskiego parlamentu, który zgodził się przyjąć nasze zaproszenie i osobiście stawił się w naszym studiu, za co bardzo dziękuję. Pan Mariusz Gosek, poseł Solidarnej Polski. Witam serdecznie.
Kłaniam się, panie redaktorze. Dzień dobry.
Zacznijmy od kwestii takiej bieżącej polityki, a raczej otoczki, tak bym to nazwał, wokół politycznej. Najlepiej, żeby akurat tej formy otoczki nie było. Mam nadzieję, że tutaj większość naszych rodaków się co do tego zgadza. Chodzi o napaści na biura poselskie, biura, w których przebywają politycy. Dziwnym losu zrządzeniem w ostatnich latach są to prawie zawsze biura czy politycy związani z prawicą, z rządzącą obecnie prawicą. W tym tygodniu mieliśmy atak na ulicy Nowogrodzkiej. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Atak na biuro poselskie pani posłanki Moniki Pawłowskiej, o ile dobrze w tym momencie pamiętam.
Tak.
Ale to są dwa wydarzenia z wielkiego łańcucha wydarzeń z ostatnich lat. Jakby pan opisał obecną sytuację, jeśli chodzi o emocje polityczne, sposób wyrażania tych emocji?
Panie redaktorze, to eskalowanie tej nienawiści przez polityków Platformy Obywatelskiej Donalda Tuska, który nie znalazł programu dla Platformy i ta nienawiść, bo tak trzeba już to wprost nazwać, do Prawa i Sprawiedliwości, do Zjednoczonej Prawicy, jest czymś, co prowadzi w bardzo złym kierunku. Ja mam wspólne biuro z ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym Biuro Poselskie Zbigniewem Ziobro i w niedawnym czasie dostałem trumnę wspólnie z panem ministrem, także no to była trumna papierowa, pełnowymiarowa, że tak powiem, no ale to coś oznacza, prawda, gdy przychodzi się do pracy i taka trumna znajduje się pod drzwiami biura, na pierwszym piętrze biura leżąca na krześle, no to człowiek różne przemyślenia ma.
Ale prawdziwą trumnę?
No raczej skojarzenia są w jedną stronę, że ktoś nie życzył mi i posłowi Zbigniewowi Ziobro dobrze. I to nie są jedyne przypadki. Sytuacje, gdzie informowani jesteśmy, że zginiemy, że zostaniemy zabici, że podkładani są bomby, że ja tu zacytuję jednego z panów, który już jest ujęty, odbywa karę pozbawienia wolności, że identyfikujemy wasze rodziny, zobaczymy, jak się będziecie czuli, jak będziecie stali nad grobami bliskich. To jest dokładnie cytat z tego listu i to był człowiek, który no niestety ział i nienawiścią on został zatrzymany, odbywa karę pozbawienia wolności. Jest, panie redaktorze, mnóstwo przypadków, które nie są przekazywane opinii publicznej, bo politycy też często nie chcą pokazywać, że są osobami miękkimi, czyli że biorą to na siebie, ale ten hejt jest tak daleko idący, że ja w dniu wczorajszym też rozmawiałem z pracownikami I zwyczajnie no, wprowadzają dodatkowe zabezpieczenia. To nie powinno dziać się w biurach poselskich, nie powinno dojść do takich sytuacji, że zwyczajnie ta nienawiść polityczna, bo przychodzą takie osoby i ich jest coraz więcej tak naprawdę, które zwyczajnie no, w którymś momencie mogą posunąć się do takiego zdarzenia, jak mieliśmy historię z moim kolegą też.
Jak w Łodzi w 2010 roku.
Wtedy pracowałem w Europarlamencie, mówię o Marku Rosiaku, świętej pamięci, Panie świeć nad jego duszą, asystencie Janusza, kolegi Janusza Wojciechowskiego, który po prostu zginął, no, poniósł śmierć. Jeżeli ktoś nie powstrzyma tej fali nienawiści, to naprawdę, no, dzisiaj już mówię, dostajemy już nawet trumny do biur poselskich jako taki wyraźny symbol tego, z czym mamy się chyba za chwilę mierzyć. Mało tego, nie są atakowani też nasi pracownicy, ale i rodziny. No, pora naprawdę przejść w taki kierunek, gdzie to będzie niwelowane. Jeżeli nie powstrzymają się politycy, ci, którzy eskalują tą nienawiść i na kolejnych wiecach partyjnych mówią tylko o tym, że to trzeba zrobić z katolikami, piłować, patroszyć, no przecież to jest po prostu historia wielu lat i wielu wypowiedzi. To będzie...
Ale panie pośle, jeżeli zadajemy to pytanie o stan emocji politycznych, stan debaty politycznej, jeżeli to w ogóle można jeszcze nazwać debatą, polityką związanym z opozycją, zwłaszcza z opozycją totalną, to słyszymy w odpowiedzi, szczególnie w tym tygodniu, tak, gdy na bieżąco zadawałem te pytania przedstawicielom opozycji, to słyszymy taką próbę zbudowania symetrycznego obrazu. No owszem, coś tam źle się stało, niedobrze, odcinamy się od tego, że na Nowogrodzkiej doszło do takiego incydentu, ale w gruncie rzeczy to druga strona też operuje mową nienawiści, to jest taki zwrot klucz, mowa nienawiści i też jest w jakiś sposób winna temu rozchwianiu emocji naszych rodaków. Taki obraz pewnej symetrii. Pan się zgadza z takim obrazem symetrii?
No panie redaktorze, można wygooglować. Dzisiaj na szczęście w internecie nic nie ginie. Mariusz Gosek, Zbigniew Ziobro, trumna. I tam każdy może zobaczyć, jaka trumna trafiła do posła Goska i posła Ziobry. I ja już nie będę nawet mówił o tych mailach, które codziennie już praktycznie napływają. Obraz symetrii jest <laughs> no, załamany w tym przypadku, bo tak naprawdę to w ostatnim czasie spotyka polityków Zjednoczonej Prawicy i Prawa i Sprawiedliwości, a z drugiej strony to kolportowanie tej mowy nienawiści podczas kolejnych wieców. Bo ja rozumiem, polityk spotyka się z wyborcami, ale niech przedstawi program. Jeżeli Donald Tusk czy Radosław Sikorski, też znany z różnych sformułowań tego typu, mają program dla Polaków, to niech go przedstawią, ale programem dla Polaków nie jest sianie mowy nienawiści. Nie jest to, co mówił Sławomir Nitras, że katolików trzeba, cytuję, opiłować, tak, no, bo jak się, tak jak was nie opiłujemy, to wy się podniesiecie, przecież to są jego słowa, no.
Opiłować, tak.
Prezydent Komorowski, o ile się nie mylę, mówił, że trzeba dechą czasami przyłożyć. Jakby, no to są przecież tak daleko idące słowa, że...
Mamy wojnę, która toczy się tuż za naszymi granicami, przy naszych granicach w gruncie rzeczy, bo Białoruś jest państwem, które de facto bierze udział w wojnie, choć formalnie nie.
Oczywiście.
Czyli jesteśmy państwem frontowym niemalże, bo wspieramy jedną ze stron i dobrze. Czy potrzebna nam jest jeszcze wojna domowa?
No oczywiście, że nie. Dzisiaj wszystkie ręce na pokład i cała klasa polityczna powinna dążyć do tego, żeby ramię w ramię, a tak nie było wcześniej i słusznie wskazał pan redaktor na przykład Białorusi i nawet tego, jak wyglądała sytuacja odnośnie budowy muru na granicy polsko-białoruskiej, co wtedy opozycja robiła i biegała z reklamówkami i robiła co mogła, żeby przeszkadzać, a jak już nie mogła przeszkodzić, to wręcz kazali sobie składać informacje co miesiąc postępu budowy tego muru, spłatności i tak dalej, no po prostu byłby paraliż. A dzisiaj chyba wszyscy widzimy, że to była operacja białoruskiego specnazu konsultowana z reżimem, no rozwiedki, tak, to tak, dokładnie, rozwiedki, tak, służb białoruskich skonsultowana z Kremlem, co do tego nie ma nikt wątpliwości, która miała spowodować chaos w Polsce i zdestabilizować sytuację w kraju przyfrontowym.
No, rozwiedki, bo specnaz to już są te oddziały uderzeniowe.
Na Ukrainie, gdy toczyła się wojna, u nas miał panować totalny chaos związany z tym, co właśnie realizowane było przez Białoruś na polecenia Kremla. Co do tego chyba nikt nie ma wątpliwości jeszcze.
Co ciekawe, ta karta wcale nie jest jeszcze do końca zgrana. Mamy takie sygnały dopływające ze strony służb i naszych, i sojuszniczych, że jest przygotowywany ten scenariusz w rozwoju. Są inne kanały przygotowywane, nie wiemy, czy okręg królewiecki, czy jakieś inne kanały, ale że ta karta tych przepychanych uchodźców nachodźców przez granicę ma być dalej rozgrywana wobec Polski, wobec innych państw Europy Środkowej, które są w sojuszu natowskim i zarazem wspierają Ukrainę. I jakby tego było mało, to nasi partnerzy i sojusznicy z Unii Europejskiej, z zachodniej Europy chyba zwietrzyli dobrą okazję do tego, żeby jeszcze bardziej nas troszeczkę opiłować, dokręcić, zagłodzić. Tu możemy różnych określeń używać, których oni zresztą sami używali przy różnych okazjach. Co będzie z funduszami dla Polski?
Znaczy realizowane jest konsekwentnie to, co mówiła pani Barley, czyli że Polskę trzeba zagłodzić. Ona powiedziała szczerze, jak Donald Tusk w tej <laughs> książce swojej i też szczerze pani Barley o tym powiedziała. Ursula von der Leyen przecież wprost powiedziała, jaki scenariusz jest narysowany dla Polski, gdy czekała na prime minister Donaldzie Tusku, gdy ty już wrócisz, czekam jak będziesz już w roli premiera polskiego rządu. Przecież wprost pisała się w kampanii przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, sytuacja niebywale skandaliczna, po prostu niedopuszczalna.
W stosunku do Fratelli d'Italia te słowa, że gdy zwyciężą, to mamy też swoje tutaj narzędzia. No przecież to jest jakieś dyktatorskie metody.
Ale w porównaniu z Polską, włoska klasa polityczna zachowała się zupełnie inaczej. Tam nawet lewica dała wyraźny sygnał, że to, kto rządzi we Włoszech, to jest wewnętrzna sprawa Włochów.
Bo byli razem. Dokładnie. Decyduje się. I tym właśnie, i to jest nauka, i tylko niestety no, z takich nauk nie biorą, nie uczą się politycy opozycji, bo tam faktycznie tak wyglądało, że cała klasa polityczna wskazała, że o tym zdecydują w wyborach powszechnych Włosi. A my dzisiaj, czyli polska opozycja wspólnie z komisarzami niemieckimi próbuje układać ład, skład i porządek pod to, żeby w prostej linii wybory wygrała opozycja. No to o tym zdecydują Polacy, a jeżeli oni chcą realizować ten program wstawienia tutaj swojego człowieka, który będzie ulegle realizował tą ich politykę, czyli tą, którą realizowali zresztą przez lata, Nord Stream 1, Nord Stream 2. W 2014 roku, przecież pan redaktor doskonale pamięta, przecież brakowało już 2 tygodni, bo Donald Tusk zgodził się już na kwotę uchodźców. Pisma od wojewodów były przekazane do samorządów, do jednostek samorządów terytorialnych na poziomie gmin. Mieli już przekazywać liczby, ile są w stanie przyjąć uchodźców. To był 14 rok. To było zatrzymane tuż po wygranej rządu Zjednoczonej Prawicy w roku 2015. My zmagalibyśmy się z ogromnym kryzysem fali imigrantów ekonomicznych, bo to nie uchodźcy byli, oni nie uchodzili też wtedy przed wojną i byłaby taka sytuacja jak we Francji i w Niemczech. Przecież tam wprost wszyscy mówią, że to było błędem, ci ogromnie wzrosła przestępczość, do tego byśmy doprowadzili i mało tego, nie nauczeni tym przykładem politycy opozycji, bo już nawet w Komisji Europejskiej to rozumieli, że ten mur jest potrzebny na granicy, to gdy oni nawet tu przyjeżdżali i to mówili, to też protestowali jeszcze politycy opozycji, a dzisiaj jakby wręcz ta sytuacja, bo KPO to jest jedno, ale z blokowaniem środków z tych funduszy strukturalnych, z planu tego wieloletniego, z budżetu siedmioletniego, z tej perspektywy finansowej, no jest czymś skandalicznym. I tutaj to już jest w prostej linii realizowanie polityki, która ma służyć obaleniu tego rządu.
Panie pośle, ale pan mówi o tym z pewnym wzburzeniem, o postawie polityków polskiej, no, można tak chyba powiedzieć, polskiej opozycji. Natomiast czy nie ma w tym jednak pewnej logiki w ich działaniu? Dlatego, że jeśli nie ma się własnego pozytywnego programu wyborczego, a ja na razie nie zauważyłem, żeby strona opozycyjna miała jakąś spójną propozycję, a władzę chce się przejąć, no bo każda partia polityczna chce władzy. To wynika z definicji partii politycznej każdej.
No to chwyta się innych metod. I w tej chwili sytuacja im gorzej, tym lepiej jest zupełnie oczywista dla opozycji. Tak, że jeśli nie otrzyma Polska tych funduszy, Polakom będzie gorzej, no to dla opozycji będzie lepiej. Może politycy opozycji tego wprost tak nie artykułują, ale na przykład publicystyka związana z opozycją już tak. Tam jest wręcz radość odczuwalna z tego, że te fundusze mogą do Polski nie trafić. Im gorzej, tym lepiej, bo się ludziom pogorszy, a jak się pogorszy, to nie zagłosują na PiS, tylko odsuną PiS od władzy.
To lepiej. Ale to jest ta strategia właśnie konsekwentnie realizowana. W pełni podzielam pogląd pana redaktora i przyznam się, że wczoraj oglądałem jedną ze stacji komercyjnych, tam dokładnie publicyści już wprost o tym mówili, także to jest dokładnie ten scenariusz pisany w Berlinie i w Brukseli. No tylko pytanie jest jedno, podstawowe. No władzę w danym kraju wybierają Polacy w wyborach powszechnych. Oczywiście, że jeżeli w ten sposób eurokraci wpłyną na te wybory, bo bez wątpienia to będzie ogromny wpływ na te wybory, czyli po zablokowanie środków z KPA, przypomnijmy, że są fundusze, na które składają się pożyczki i podatki, pożyczki już spłacamy za Niemców na przykład, którzy skorzystali z tego funduszu odbudowy, a forma ta dotacyjna to płacimy na przykład podatek od plastiku i do tego jeszcze blokowane fundusze strukturalne. Gdy weźmiemy pod uwagę też te środki przeznaczone na pomoc publiczną, nam 220 miliardów, czyli 52,7% trafiło do Republiki Federalnej Niemiec z pomocy publicznej, z środków z pomocy publicznej, gdzie do Polski 1,7%. No to o jakiej my równości czy sprawiedliwości mówimy? No, do Polski nie trafił nawet promil tych środków, które nam się należały za pomoc, naprawdę ogromną pomoc dla narodu ukraińskiego. Także nas na każdym kroku ta Unia grabi, a na końcu jeszcze ograbiła nas z tego, co nasze, bo przecież my ułożymy też do tego wspólnego koszyka środków w ramach Unii Europejskiej. Eurokraci doskonale wiedzą, że Polacy, bo to są pieniądze, jeżeli tak mówią, bo mówią, że rząd nie ma pieniędzy. Ja się z tym zgodzę, że pieniądze są Polaków, ale te pieniądze też nie są eurokratów, te pieniądze nie są urzędników Unii Europejskiej, to są dokładnie, to niech je dadzą, dokładnie.
To nie są pieniądze Unii jako urzędu, nie komisja, to nie komisja ma pieniądze.
To niech je dadzą na polskich przedsiębiorców, na polskie rodziny i niech je później rozliczą, bo Polska nigdy nie miała problemu z rozliczeniem środków unijnych.
Mhm.
W Węgrzech były takie problemy, to był inny przypadek.
W Bułgarii.
W Bułgarii również, dokładnie, ale w Polsce nie było takich środków.
Tak.
Jeżeli nie podoba im się polski rząd, to muszą zrozumieć to, co opozycja często podkreśla, że rząd nie ma swoich pieniędzy. Oni też nie mają swoich pieniędzy, niech je dadzą na polskie rodziny, polskich przedsiębiorców, na polskie inwestycje, na to, żeby był realizowany regionalny program operacyjny, czy programy Polski Wschodniej. Przecież to będzie służyło tylko temu, żeby zablokować te wszystkie inwestycje, żeby zwyczajnie zakłady pracy zaczęły upadać, żeby ludziom zaczęło się żyć gorzej, żeby bezrobocie wpłynęło. No to o to chodzi eurokratom, no to to jest jasny kierunek landyzacji Polski, czyli albo wybierzecie tego, który będzie nam tutaj wiernie służył i wykonywał nasze polecenia z Brukseli i z Berlina, albo nie dostaniecie pieniędzy i znajdziecie się w dużym kryzysie, a bez pieniędzy nic sobie nie poradzicie. No to jest w prostej linii dyktat Unii Europejskiej, łamanie prawa, łamanie traktatów. Ja powiem dobitnie, przepraszam tych, których urażę, ale to jest złodziejstwo już z tej strony, można to nazwać Komisji Europejskiej, bo te pieniądze Polakom się należą.
No, widzi pan, znaczna część naszych rodaków, mam tu na myśli elektorat opozycji totalnej, ten najtrwalszy, taki najbardziej zdecydowany, tego tak nie widzi. Ona jest przekonana, że to wszystko jest lege artis, że Unia broni Polski przed tyranią, przed dyktaturą, przed rządami autorytarnymi. Przejdźmy do innych spraw, o które też chciałem pana posła spytać. Relacje między Polską a Niemcami z czasów ostatniej, II wojny światowej nie zostały zamknięte. Większość naszych rodaków tutaj co do tego się całkowicie zgadza. Niemcy nie oddali Polsce tego, co się Polsce po prostu należy słusznie, jako rekompensata za krzywdy. Jest przygotowana nota, która nie została w całości upubliczniona, nota skierowana do rządu niemieckiego, natomiast pewne fragmenty są podane do publicznej wiadomości. Zapoznajmy się z częścią tej noty.
W nocie dyplomatycznej do rządu Republiki Federalnej Niemiec wystosowanej przez Rzeczpospolitą Polską w sprawie odszkodowań za szkody wyrządzone przez Niemcy w wyniku niemieckiej agresji i okupacji w latach 1939-45 Rzeczpospolita Polska domaga się odszkodowania za straty materialne i niematerialne w wysokości 6 bilionów 220 miliardów 609 milionów złotych. Zrekompensowania ofiarom agresji i okupacji niemieckiej oraz członkom ich rodzin wyrządzonych im szkód i krzywd. Podjęcia przez Republikę Federalną Niemiec systemowych działań prowadzących do zwrotu dóbr kultury zagrabionych z Polski, które znajdują się na terytorium Niemiec. Zwrócenia zrabowanych przez państwo niemieckie w latach 1939-45 aktywów i pasywów polskich banków państwowych i instytucji kredytowych. Uregulowania należności wynikających z rabunkowej działalności kas kredytowych Rzeszy, finansujących zbrodniczy wysiłek wojenny III Rzeszy oraz z działalności banku emisyjnego w Polsce.
Pełnej rehabilitacji zamordowanych działaczy przedwojennej mniejszości polskiej oraz zrekompensowanie strat poniesionych przez organizacje polonijne w Niemczech. Pełnego i systemowego uregulowania obecnego statusu Polaków i osób polskiego pochodzenia w Niemczech poprzez przywrócenie statusu mniejszości narodowej, w szczególności w kwestii nauczania języka ojczystego. Właściwej współpracy z Rzeczpospolitą Polską w zakresie upamiętniania polskich ofiar II wojny światowej. Podjęcia przez władze niemieckie skutecznych działań na rzecz zaprezentowania własnemu społeczeństwu prawdziwego obrazu wojny i jej skutków, szczególnie krzywd i szkód wyrządzonych Polsce i Polakom.
Gdy słuchałem tej noty, zwróciłem uwagę na punkty dotyczące mniejszości polskiej w Niemczech. To byli Polacy spod znaku Rodła, którzy bardzo mocno wycierpieli się w czasie II wojny światowej, obywatele Rzeszy, tak, Polacy. I natychmiast naszła mnie taka refleksja, gdy mówimy o partnerstwie, o tym, że jesteśmy teraz w Unii Europejskiej, jesteśmy partnerami Niemiec. Ilu jest posłów polskich w Bundestagu?
Bardzo dobre pytanie.
Prawda?
Dokładnie zero. I mało tego, jeżeli chodzi o przeznaczenie polskich środków na kształcenie niemieckich dzieci, na edukację tutaj w Polsce, to jest ponad 200 milionów złotych, tymczasem w Niemczech to było 0 euro i dzisiaj, przepraszam, pan minister Przemysław Czarnek tą sytuację zmienił. Na szczęście, bo naprawdę my musimy się zacząć szanować. Niemcy mają moralny obowiązek, naprawdę tyle krzywd, cierpienia, ile przez nich Polska doznała, to jest niepoliczalne. Te 6 bilionów 300 miliardów złotych to jest kwota, która jest jakimś symbolem też, ale 5 milionów ponad, 5 milionów istnień ludzkich, wymordowana połowa inteligencji polskiej, cierpienia, dramaty, zniszczone miasta, spalone do ziemi jak Warszawa.
Wiem, jestem warszawiakiem, znam to z opowieści moich dziadków.
No to tym bardziej, no to po prostu łzy się ronią. Ja zwyczajnie uważam, że żeby to, o co my powinniśmy walczyć, to jest przywrócenie godności tym osobom, które jeszcze żyją, jeszcze pamiętają, a niestety te osoby odchodzą, żeby zadośćuczynienie przyszło. A najbardziej, co boli w tej całej historii, jest to, że Niemcy reparacje spłaciły, wykonały w stosunku do 70 krajów, a w stosunku do Polski mają straszne opory. Oni w ogóle nie chcą o tym rozmawiać. Oni tego nie uznają, uznają, że temat jest zamknięty. Naprawdę to jest postawa skandaliczna. Tym bardziej w tej sytuacji, z którą...
Znaczy, wydaje się, że moralnie jesteśmy tutaj całkowicie po stronie rzekłbym, w prawie, tak, że nam się to należy. No ale moralnych zwycięzców było w historii bardzo, bardzo wiele. Liczą się fakty. Czy uda nam się przynajmniej część z tej kwoty ponad 6 bilionów zwindykować, wprost mówiąc, tak?
Panie redaktorze, tutaj istotą jest też to, że to zostało oparte o bardzo pokaźny raport pod kierownictwem posła Arkadiusza Mularczyka, gdzie pracowali eksperci, profesorowie, poszczególne te działy były liczone, te straty w różnych tych segmentach. Ja nie mówię już o tych zrabowanych dziełach, które po prostu ukradli i do dzisiaj one gdzieś tam wiszą po prostu po stronie Republiki Federalnej Niemiec i one nie zostały zwrócone. Przecież to jest jakiś niebywały skandal po prostu. To powinno już dawno tutaj wrócić do Polski. Nawet takie drobne, symboliczne znaki po prostu z ich strony nie popłynęły i natychmiast, gdy tylko był temat reparacji wojennych, gdy wtedy te analizy zostały poczynione i przedstawione, to zostało upublicznione, oparte, tak jak mówię, bo polityków można krytykować, ale jednak o fachowe ekspertyzy wybitnych profesorów, czy to z zakresu ekonomii, historii i tak dalej, zebrane wszystko w bardzo logiczną całość, no to Niemcy powinny zająć jednak stanowisko, że nie przejdą nad tym do porządku dziennego, że to jest za mało trochę, że oni rozumieją, co się wydarzyło i co z tego? No rozumieją, ale Warszawa i Polska została zniszczona, a Warszawa szczególnie, no przecież spalona do gołej ziemi. Ja to nie znam, bo ja nie jestem warszawiakiem, nie znam z opowiadań swoich dziadków, bo
Ale kilka razy był pan już w telewizji Republika, zna pan okolice tutaj.
tak, no doskonale znam, doskonale znam.
Proszę wziąć pod uwagę, że tylko jeden, praktycznie jeden budynek, czyli ten kościół pod wezwaniem świętego Antoniego Padewskiego, to był jedyny budynek w promieniu kilku kilometrów tutaj wokół pustyni, świętego Augustyna, przepraszam, nie świętego Antoniego.
Wiem, gdzie to, który przetrwał.
To jest jedyny neogotycki kościół, jaki tutaj przetrwał. Tak była w promieniu kilku kilometrów pustynia. Te wszystkie budynki, które pan tutaj widzi, to są budynki wybudowane już po wojnie na kamiennej pustyni.
Ale to wszystko, już wszyscy możemy zobaczyć to właśnie na tych zdjęciach, które ja też często na antenie Telewizji Republika, przecież to widzimy, tak.
Mhm. Te zdjęcia, tak, które pokazują różny stopień zniszczenia i oczywiście nie tylko Warszawa ponosiła straty.
Ale i co Małgorzata Kidawa-Błońska mówi na temat Pałacu Saskiego, czy po prostu tam jest, przytakuje bodajże europoseł Łukacijewska i tak dalej.
Zobaczymy.
No po prostu ręce opadają, że tak naprawdę ten pałac to tam odbudują, ale oni muszą mieć wizję, co w tym pałacu będzie, to po prostu no, słucha się tego z no, dużą dozą smutku. Powiem już tak, już smutku, bo logiki w tym to już dawno żadnej nie ma. No ale zwyczajnie Niemcy...
Czeka nas na pewno długa droga, jeśli chodzi o odzyskanie przynajmniej części tego, co nam się jako państwu, jako narodowi należy. Jedna kwestia, o której chciałbym jeszcze z panem posłem porozmawiać, dotyczy bezpieczeństwa energetycznego Polski.
pewnego aspektu tego bezpieczeństwa, który odczuwają nasi rodacy, węgiel. Tak? Węgiel wzbudza dużo emocji, dużo niepokojów. Rząd już jakiś czas temu zaproponował pewną formę współpracy przy rozdziale tego węgla. Tak? Państwo to jest rząd i samorząd. Zawsze tak było. Nie wszystkie samorządy chcą w tą współpracę wchodzić. Jak by pan tą sytuację ocenił?
Znaczy, panie redaktorze, no samorząd jest elementem państwa polskiego. To nie jest jakiś wyodrębniony twór, który działa na zasadzie widzimisię, z całym szacunkiem do wszystkich wójtów, burmistrzów, do tych przedstawicieli organów władzy wykonawczej czy uchwałodawczej w samorządach. Też mówię o radnych, bo też bardzo głośno niektórzy tutaj to po prostu jeden z tych protestów, gdzie widziałem polityków wprost związanych z opozycją, którzy po prostu do wszystkiego podchodzą krytycznie, nic się nie da, po prostu no to tak jak będzie, jakby działało państwo i tak jakby wygląda współpraca z samorządami, że wszystko na zasadzie jest takiej, że szczebel władzy centralnej, czy podległe mu spółki, czy instytucje, czy organy wykonują wszystkie te zadania za samorządy. No przecież samorządy też mają za zadanie utrzymać ciepło i energię dla mieszkańców. To wprost jest wpisane też w ustawę. No niestety, no my jako Zjednoczona Prawica przestrzegaliśmy, jako Solidarna Polska też bardzo głośno o tym mówiliśmy, że dzisiaj Polska naprawdę, która stoi na węglu, że zarabiała na tym węglu. No cała ta polityka ETS-u, Green Dealu, która legła w gruzach, później sam Robert Habeck, który mówił, że trzeba wracać do węgla. W ojczyźnie Fransa Timmermansa wracają do węgla. W Niemczech otwierają 4 elektrownie węglowe, w nowoczesnej Japonii 23 elektrownie węglowe, pomimo tego, że oni ten węgiel muszą do siebie importować. No, to pokazuje, jak obłudna była ta polityka nastawiona na to, żeby z Nord Stream 2 ten gaz z hubu niemieckiego sprzedawany był z odpowiednią marżą dla wszystkich krajów członkowskich Unii Europejskiej. Przecież oni prowadzili politykę dekarbonizacji, te cele klimatyczne do 2030 roku, czyli zniszczenie polskich kopalni, bo tak to trzeba nazwać, do 2030 roku były w ogóle niewykonalne. No, OZE, niestabilne źródła energii, gdzie my wiemy, że stabilny to jest gaz, atom i węgiel. I przecież wszyscy się o tym przekonali. No, w Holandii nie brakuje wiatraków, więc dlaczego wracają do węgla, dlaczego Frans Timmermans dzisiaj wychodzi i mówi, że no właśnie, nie, i nie zawsze słońce świeci, jeżeli chodzi o fotowoltaikę.
Bo nie zawsze wiatr wieje.
No niestety, panie redaktorze, ta polityka tej hipokryzji, tego Green Dealu, tego całego ETS-u, na którym dorabiała się finansjera i dorabia niestety się do dzisiaj, bo ja uważam, że to trzeba wetować, zawiesić, jak mówiliśmy, jako Solidarna Polska, po prostu wprost wypowiedzieć. Póki jeszcze mamy takie narzędzie, bo niebawem może i to narzędzie zablokować Unia Europejska i to by oznaczało zmniejszenie kosztu na rachunku każdego Polaka.
Myśli pan, że jeszcze możemy, że jeszcze jest szansa realnie zadziałać?
Ja uważam, że trzeba twardo grać. Ja uważam, że te słowa pani Barley są wcielane w życie, czyli kierunek zagłodzenia Polski i dzisiaj muszą wiedzieć, że my sprawy też postawimy twardo.
Mamy możliwość wetowania tej polityki energetycznej, więc to zróbmy. Zawieszenie lub nawet wypowiedzenie ETS-u, tego parapodatku, na którym dorabia się finansjera, szczególnie kupując uprawnienia na giełdzie w Lipsku, w Niemczech, bo tam większość tego uprawnień jest kupowanych.
No zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Zima może być takim momentem stanięcia w prawdzie, jak pewne ideologie zderzają się z twardą i dość chłodną rzeczywistością. Zobaczymy, jak sobie poradzi Unia Europejska, zobaczymy, jak sobie poradzi nasz kraj. Ufajmy, że przejdziemy suchą i ciepłą stopą przez nadchodzące miesiące. Panie pośle, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Mariusz Gosek, poseł Solidarnej Polski, był moim i Państwa gościem. Natomiast już za chwilę po przerwie moje miejsce zajmie Michał Trześniewski w programie Wolne Głosy Zagranica. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Marcin Bąk, do zobaczenia.